Chcemy pokazać, że jeżeli weźmiemy sobie tą naszą funkcję minus naszą granicę, to zauważmy, że czym bliżej dwójki tutaj będziemy z naszym x-em, tym bliżej siódemki będziemy się zbliżać. No i nasza definicja mówi nam, że pokażemy, że to jest mniejsze od epsilon. Epsilon jest sobie jakąś liczbą. Możemy w tym wypadku wziąć na przykład ją równą 4. No i będziemy szukać takiej liczby, żeby się okazało, że ta liczba jest mniejsza od tego epsilona. W tym wypadku wybrałem sobie epsilon równe 3 i na przykład mogę tak sobie na szybko znaleźć, że no od naszego epsilona równego 4 mniejsza jest trójka. No i ta trójka to będzie nasza w takim wypadku delta, która będzie rozwiązaniem. No, ale to jest przypadek szczególny, a my chcemy zrobić to dla ogółu, dlatego będziemy robić to na cyferkach, na literkach, wróć. I sobie tutaj z tym podziałem. Czyli to jest to, do czego chcemy dojść. Dobra, przepiszę jeszcze raz i zaczniemy tutaj coś przekształcać. A wróć. Najpierw wypadałoby napisać założenia. Zgadza się? Tutaj sobie taką ściągawkę zrobiłem. Taki krótki plan rozwiązania. No i nasza pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to będą założenia. W sumie tutaj już wyznaczyłem założenia dla granicy prawostronnej, bo trzeba wspomnieć, że jeżeli mamy granicę w punkcie, to musimy dowieść granicy prawostronnej i lewostronnej. Nie ma takiego uniwersalnego, raczej się nie zdarzy uniwersalne rozwiązanie dla granicy prawostronnej i lewostronnej, więc będziemy musieli zrobić obydwie. No ja tutaj sobie zacząłem od granicy prawostronnej. Czyli w tym wypadku, żeby było wszystko prawilnie, sobie przepiszemy dla granicy prawostronnej, że to będziemy dowodzić. Ok. No to weźmiemy sobie najpierw nasze założenia. Chcemy sobie określić, czym jest nasz x. No x będzie się znajdował w przedziale, jeżeli od prawej strony idziemy do dwójki, no to maksymalna wartość będzie prawie 2. No nie osiągniemy tego 2, więc to będzie nasza wartość otwarta. Natomiast ta wartość druga, no to będzie 2 plus nasza delta, no bo nie wiemy w sumie, jak blisko jesteśmy naszego x-a od prawej strony, więc to może być dowolna liczba. Dlaczego nawias otwarty? A żeby zastosować taki fajny trik, że możemy sobie od razu tutaj zrobić takie spostrzeżenie, które będzie przydatne w rozwiązaniu, że x jest mniejsze od 2 plus delta. No wynika to z tego, że to jest nawias otwarty, więc 2 plus delta już jest poza nawiasem, więc nie jest x. No i to sobie tak oznaczę właśnie gwiazdką, że z tego w pewnym momencie będę chciał skorzystać. Dobra, mamy założenie dla x, no jeszcze takie, żeby były, to sobie zrobimy założenie dla epsilona i naszej delty. No, z założenia są one większe od zera, z definicji, przepraszam. No i teraz przejdziemy do naszego rozwiązania. Ok, no to piszemy sobie z definicji tą naszą granicę, no i zaczniemy jakieś tam przekształcenia. Mamy x kwadrat plus minus 7 minus 4 zasadniczo. I teraz tak, fajnie byłoby się wartości bezwzględnej pozbyć. No i zasadniczo za każdym razem w tych funkcjach i w dowodach będziemy to robić na tej podstawie, że mamy sobie nasz przedział, o ten, i możemy stwierdzić, że x na pewno jest większy od dwójki. Więc jak tutaj sobie podstawimy za x wartość większą od 2, no to w kwadracie na pewno wyjdzie nam wartość większa od 4. Czyli za każdym razem nasza wartość bezwzględna będzie większa od 0. Więc możemy ją sobie opuścić bez zmiany znaku. Ok. Mamy coś takiego. No i teraz chcemy jakby wprowadzić nasze spostrzeżenie do akcji, żeby można to było jakoś fajnie przeszacować. Więc sobie napiszemy tutaj znak nierówności, no bo tutaj z naszego spostrzeżenia właśnie wychodzi, że ta liczba, którą teraz wstawię tutaj, zwiększa nam wartość tego całego działania, no bo jest większa od x. Ok. Mamy już nasze wstawione spostrzeżenie. Tutaj warto sobie napisać, skąd to się wzięło. To się wzięło z naszej gwiazdki. Ja to tak sobie zawsze oznaczałem. Jakieś tam dodatkowe, poboczne spostrzeżenia. No i możemy dalej przekształcać. Wróć. Delta. Minus 4. Ok. Przekształciliśmy, przekształcamy dalej. To będzie delta kwadrat plus 4 delta. Ok, dochodzimy do takiego momentu, Że jeżeli chcielibyśmy tutaj już z tego wyznaczać jakieś konkretne rozwiązanie względem epsilona, no to byłoby to ciężko zrobić. Dlatego spróbujemy sobie to przeszacować. Więc w sumie zamiast pisać znak równości, sobie napiszę znak większości. I trzeba pamiętać, żeby ten znak cały czas był w tą jedną stronę pisany, niezależnie co się dzieje, musimy zachować ten znak. Więc jak coś się nam nie zgadza, znak będzie szedł w tą, no to znaczy, że coś źle robimy. Ok. I tutaj sobie skorzystam z takiej własności, że dla delty mniejszej od 1, tutaj wprowadzamy takie ograniczenie dla delty, czyli jak delta będzie mniejsza od jedynki, będziemy się coraz bliżej zera zbliżać, to możemy zastosować taką prostą nierówność, że delta kwadrat jest mniejsza od delty. To działa dla każdej potęgi. Możecie to sobie sprawdzić prosto na przykładzie, że mamy 1 druga kwadrat jest mniejsza od 1 na druga po prostu. Ok, to sobie wstawiamy tutaj z naszym założeniem pobocznym. Niestety musimy sobie to ograniczyć, żeby tak prosto przekształcić. Wstawiamy sobie deltę, czyli mamy delta plus 4 delta, no i tu jest równe 5 delta. I chcemy te 5 delta zapisać za pomocą epsilona. 5 delta jest równe epsilon, czyli nasza delta jest równa epsilon przez 5. Ok. Czyli co ostatecznie otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy, że x kwadrat plus 3 minus 7 jest mniejszy od 5 delta. Nasza delta, stwierdziliśmy, że sobie wybierzemy deltę równą epsilon przez 5, no bo mamy takie prawo, delta jest dowolną liczbą, więc wybieramy sobie epsilon przez 5 razy 5, no nie po kolei napisałem, i wychodzi nam epsilon. Czyli ostatecznie otrzymaliśmy dokładnie to, co chcieliśmy, że to wyrażenie jest mniejsze od epsilon. Jakby to jest robiono od drugiej strony, żeby dojść do tego wyrażenia. No i to jakby kończy dowód. Ostatnią rzecz, którą trzeba wspomnieć, to nasze dodatkowe ograniczenie, które zadziało się tutaj. O. Więc jakby to rozwiązanie jest prawdziwe tylko dla delty mniejszej od 1 i robi się takie rozwiązanie analogicznie dla delty większej od 1 i wybiera sobie się jakąś liczbę. W tym wypadku, jakbyśmy sobie to tak prześledzili, no to tutaj wystarczyłoby wstawić deltę równą 1 i byłoby to spełnione dla każdego epsilona większego od jedynki również.
Przeważnie w tych zadaniach się robi, że wybiera się dla delty większej od 1 po prostu jedynkę i zawsze się wstawia jedynkę. Więc nie będę tego procesu powtarzał. Zresztą jak będziecie pisać, to też nie będzie na to czasu, więc z automatu ja też będę pisał, że delta w takim wypadku jest równa minimum z 1 lub epsilon przez 5. No to jest dodatkowe założenie. I na tych założeniach, na ćwiczeniach też się pani trochę zawieszała, bo jak się wprowadza takie ograniczenia, no to później trzeba właśnie zrobić dodatkowe czynności dla pozostałych liczb, które